Zapraszamy na program poświęcony najnowszej historii Polski. Krótko i na temat mówimy o ludziach i sprawach, o których warto pamiętać. Pokazujemy nieznane zdjęcia, ujawniamy tajemnice, rzucamy nowe światło na wydarzenia. Co dziś zobaczymy? Nokaut przy urnach. Przypomnimy przełomowe wybory 4 czerwca 1989 roku. Dał nadzieję na zmiany w Polsce. Opowiemy o pierwszej pielgrzymce Jana Pawła II do ojczyzny. A na koniec wielka kariera małego auta, czyli jak Fiat 126p podbił polski rynek motoryzacyjny. Zaczynamy od przełomowego zwycięstwa Solidarności nad PZPR-em. W kwietniu 1989 roku przy okrągłym stole ustalono m.in., że odbędą się częściowo wolne wybory do Sejmu, władza zagwarantowała sobie w nim 65% miejsc i całkowicie wolne do Senatu. Kilka dni po zakończeniu obrad Okrągłego Stołu Rada Państwa wyznaczyła termin pierwszej tury głosowania na 4 czerwca. Władza miała poczucie, że wszystko jest pod jej kontrolą i bez względu na wynik wyborów będzie nadal rządzić. Zwłaszcza że przy okrągłym stole ustalono, że zostanie przywrócony urząd prezydenta, którego wybiorą posłowie i senatorowie. Miał nim zostać, co do tego nie było wątpliwości, Wojciech Jaruzelski.
Informowałem, że pozostało jeszcze 11 towarzyszy, którzy zgłosili chęć wystąpienia.
Kampania wyborcza była krótka, a PZPR pewna swego. Wojciech Jaruzelski uważał, że jeśli w wyborach do Senatu kandydaci wspierani przez władzę nie zdobędą 40% mandatów, będzie to bardzo zły wynik. Podczas kampanii wyborczej bardziej widoczna była jednak opozycja.
Pamiętaj, każde miejsce dla opozycji w Sejmie to jedno miejsce mniej dla komunistów.
Solidarność występowała jako jedna drużyna. Jej kandydaci zrobili sobie zdjęcia z przewodniczącym Lechem Wałęsą. Do 100-osobowego Senatu wystawiono równo 100 kandydatów Solidarności. Tymczasem sama PZPR miała aż 178 kandydatów, którzy musieli rywalizować także między sobą. Władza mogła liczyć na reżimowe media, ale zgodnie z ustaleniami musiała emitować audycje wyborcze opozycji. Drużynę Lecha promował nowo powstały dziennik Gazeta Wyborcza i reaktywowany tygodnik Solidarność. Z Solidarnością byli też znani artyści, a wspierały ją światowe gwiazdy, m.in. piosenkarz Stevie Wonder.
Najważniejsze jednak, że po raz pierwszy po wojnie Polacy uzyskali chociaż częściowy wpływ na to, kto nimi będzie rządził. Zagłosowało ponad 60% uprawnionych. Wynik wyborów był zaskoczeniem dla wszystkich, władzy i opozycji. 4 czerwca PZPR i jej satelitarne ugrupowania przegrały z kretesem. Do Senatu nie dostał się żaden z kandydatów. A z listy krajowej do Sejmu, na której było 35 prominentnych polityków władzy, tylko dwóch dostało wymaganą liczbę głosów. Sukces Solidarności był oszałamiający.
Proszę Państwa, 4 czerwca 1989 roku skończył się w Polsce komunizm.
Po drugiej turze wyborów tylko jeden senator nie był z Solidarności. Znokautowanie władzy przy urnach wyborczych spowodowało, że historia potoczyła się inaczej niż zaplanowano przy okrągłym stole. Wojciech Jaruzelski wprawdzie został wybrany na prezydenta, ale zmian w Polsce nie można już było powstrzymać. O nową Polskę, która powstała m.in. dzięki przełomowym wyborom 4 czerwca, walczyło w PRL tysiące opozycjonistów. Niektórych zamykano za to w więzieniach, zwalniano z pracy. Po 1989 roku wielu zrobiło kariery, zostało politykami czy przedsiębiorcami. Nie wszystkim się jednak powiodło.
Zakładałem Solidarność w Nowym Sączu. 13 grudnia zostałem internowany. 4 czerwca liczyłem, że nastanie sprawiedliwość.
Tworzyłem związek u siebie w zakładzie. Od 13 grudnia byłem w podziemiu przez 9 lat. Jeszcze wierzyłem w Solidarność.
Zakładałem wolne związki zawodowe w Tarnowie. Zostałem aresztowany i internowany w Załężu. Miałem nadzieję na lepszą przyszłość.
Takim osobom pomóc ma uchwalona w kwietniu 2015 roku ustawa. Zainicjował ją Senat przy współpracy z IPN-em. Walczący o niepodległą Polskę, którzy są w wyjątkowo trudnej sytuacji materialnej, dostaną wsparcie w wysokości 400 zł miesięcznie.
Skala pomocy, którą gwarantuje przyjęta niedawno przez parlament ustawa o działaczach opozycji antykomunistycznej i osobach represjonowanych z powodów politycznych, nie satysfakcjonuje środowiska byłych opozycjonistów. Ale moim zdaniem najważniejsze jest to, że ta ustawa wreszcie po 25 latach powstała. I myślę, że po doświadczeniach z wdrażaniem jej w życie i z takim określeniem rzeczywistej skali potrzeb, Parlament w następnych kadencji czy w następnych kadencjach będzie mógł ją modyfikować i ustalać te poziomy świadczeń na wyższym poziomie.
Byli opozycjoniści, którzy dziś z różnych powodów żyją w niedostatku, uczciwie zapracowali na pomoc wolnej Polski, o którą z poświęceniem walczyli. Teraz o pielgrzymce, która dała nadzieję na zmiany w Polsce. Na obchody tysiąclecia chrztu Polski w 1966 roku chciał przyjechać papież Paweł VI. Gomułka odmówił. Ale gdy 12 lat później w Watykanie kardynałowie wybrali na zwierzchnika kościoła polskiego arcybiskupa Karola Wojtyłę, stało się jasne, że władze PRL-u nie będą miały wyjścia. Edward Gierek nie mógł zakazać Janowi Pawłowi II pielgrzymki do ojczyzny. Zwlekał, ale w końcu ustalono, że pierwszą historyczną wizytę w Polsce papież rozpocznie 2 czerwca 1979 roku.
Lontano ma sempre così vicino.
Gierek i jego ludzie bali się tej pielgrzymki, a jednocześnie oszukiwali się. W dokumentach MSW można przeczytać m.in., że według koncepcji władz przyjazd papieża winien służyć dalszemu pogłębianiu jedności społeczeństwa wokół realizacji budownictwa socjalistycznego. Gdyby władze rzeczywiście wierzyły w to, co głosiły, to nie planowałyby tworzenia psychologicznej bariery ograniczającej napływ wiernych. Telewizja i prasa miały zniechęcać i straszyć, że w tłumie jest niebezpiecznie i można w nim zginąć, a najbardziej zagrożone są dzieci i chorzy. Wciąż monitorowano, ilu Polaków będzie chciało wziąć udział w uroczystościach i wymyślano sposoby, aby było ich jak najmniej. Aby zmniejszyć frekwencję, na spotkanie z Janem Pawłem II miały być wpuszczane tylko zorganizowane grupy, a wierni zachęcani do oglądania transmisji w telewizji. MSW proponowało też wydawanie kilkakrotnie mniejszej liczby tzw. kart uczestnictwa, uprawniających do wzięcia udziału w uroczystościach, niż oczekiwała hierarchia kościelna. Jana Pawła II i Polaków oczekujących na jego wizytę nie mogło to powstrzymać. Pielgrzymka od początku była wyjątkowa. Po wyjściu z samolotu na warszawskim lotnisku papież na kolanach ucałował polską ziemię. Już podczas pierwszej mszy na Placu Zwycięstwa w Warszawie padły historyczne słowa, które dodały Polakom otuchy i wiary w lepszą przyszłość.
Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi.
Papież był w świetnym nastroju. W Gnieźnie podczas spotkania z młodzieżą zaśpiewał ze wszystkimi pieśń, która towarzyszyła mu podczas każdej następnej pielgrzymki do Polski.
34 lata utrwalania władzy ludowej i walki z Kościołem okazały się latami straconymi. W każdym mieście, do którego przyjechał Jan Paweł II, witały go i słuchały tłumy. Na ulicach i podczas mszy świętych było z nim łącznie kilka milionów osób. Przez te 9 dni pielgrzymki papieża Polacy poczuli, że razem mogą zmienić kraj. Niewiele ponad rok później powstała Solidarność. A na koniec o wielkiej karierze małego auta. Był niewygodny, drogi, dużo palił, do setki rozpędzał się i rozpędzał, a czasami w ogóle się nie rozpędził, bo psuło się w nim niemal wszystko. Ale kogo to wówczas obchodziło? 6 czerwca 1973 roku uruchomiono w Polsce produkcję Fiata 126p. Wytwarzany był na licencji włoskiej, najpierw w Bielsku-Białej, potem w Tychach. Plany od początku były ambitne.
Chcemy, żeby samochody tu produkowane były najbardziej popularne na polskich drogach.
Wkrótce na ulicach i giełdach samochodowych zaroiło się od maluchów. Wyobraźnia konstruktorów podpowiadała śmiałe rozwiązania. Powstawały też piosenki poświęcone polskim Fiatom.
Szybko mijają dni, coraz bliższy Fiat. Dzień zbliża się już ten, zmieni się pieszych los. Piechur spełni swój sen, zasadą będzie szos.
Czy można było jednak o nich nie śpiewać, jeśli według zespołu Perfect na początku lat 80. telewizor, meble, mały Fiat, oto marzeń szczyt. Ci, którzy spełnili marzenia, mieli powody, by się cieszyć.
Kupiłam sobie już.
Tak? Tego?
Nie, tego nie. Kupiłam młodszego sobie, ten jest stary rocznik. Ja potrzebuję młodszy.
Maluchy szturmem zdobyły serca Kowalskich. Do roku 2000 wyprodukowano ich w Polsce ponad 3 miliony. Po upadku PRL-u, kiedy na drogach pojawiły się naszpikowane elektroniką modele, Fiaty 126p były wyśmiewane, ale dziś znów są kultowe. I nic dziwnego, bo zostały stworzone do tego, aby zaskakiwać. Maluch to nie jakiś tam samochód. To styl życia.